Podczas pracy często zachodzi konieczność stworzenia listy kontrahentów zgodnie ze zdefiniowanym kryterium. K T Plus umożliwia tworzenie kryteriów na kilka sposobów. Atrybuty kontrahenta, takie jak dostawca, odbiorca, producent, osoba fizyczna i inne. Atrybuty te są wykorzystywane nie tylko do budowy filtrów, ale również przy podpowiadaniu producentów, kontroli wartości sprzedaży dla osób fizycznych i tak dalej. Drugim kryterium podziału kontrahentów jest pole o nazwie ważność. Wartości w polu ważność wybiera się ze stworzonego przez użytkownika słownika. Najczęściej definiowane wartości to klient kluczowy, potencjalny, strategiczny. Dodatkowo kontrahentów można kategoryzować na podstawie branży. Branża w systemie K T Plus może mieć strukturę drzewiastą, której przykład może wyglądać tak. Branża administracji państwowej, branża multimediów, branża górnicza, branża samochodowa, która dzieli się na przykład na blacharsko-lakierniczą, mechanikę samochodową, wulkanizację. Pomocne przy wyszukiwaniu z listy kontrahentów jest również pole słowa kluczowe. W edycji kontrahenta w zakładce Inne znajduje się pole słowa kluczowe. Po wypełnieniu wartościami i zatwierdzeniu zostają one przypisane do kontrahenta, dzięki czemu wpisanie tej wartości powyżej okna listy kontrahentów powoduje wyszukanie tylko tych klientów, którzy mają przypisane do siebie to słowo. W niektórych przypadkach te formy mogą być niewystarczające, dlatego dostępne jest również pole klasyfikacji, dzięki któremu można zdefiniować więcej parametrów kontrahenta. Może ich być nieskończenie wiele. Dla przykładu wysyłamy wiadomości e-mail do grupy klientów, która jest sklasyfikowana wysokością zatrudnienia, na przykład powyżej stu osób. Albo generujemy raport do firm sklasyfikowanych według profilu działalności. Użytkownik może budować sobie różne klasyfikacje w zależności od zapotrzebowania. Aby dodać wartość klasyfikacji do kontrahenta, należy przejść z głównego ekranu systemu do katalogu kontrahentów oraz do edycji kontrahenta. Następnie w polu klasyfikacji należy kliknąć przycisk dodawania rekordu oraz wybrać odpowiednią klasyfikację, na przykład profil działalności i następnie wartość, na przykład sprzedaż. Tym sposobem możemy przypisywać kontrahentowi nieskończenie wiele wartości. Przypiszemy teraz wartości klasyfikacji kolejnemu kontrahentowi.
Po zatwierdzeniu wprowadzonych danych widać, że lista kontrahentów posiada kolumnę Klasyfikacja, gdzie wyświetlane są wartości przypisane kontrahentom. Zawartość wyświetlaną w tej kolumnie można zmienić, wybierając inną klasyfikację w polu powyżej listy. Dzięki temu użytkownik jest w stanie katalogować bazę kontrahentów według swoich kryteriów, na przykład wielkości zatrudnienia. Aby zdefiniować nową klasyfikację, należy przejść do menu Konfiguracja, następnie Definicje, w nowym oknie Kontrahent oraz z listy rozwijanej Klasyfikacja kontrahenta. W tym miejscu można edytować obecne lub definiować nowe klasyfikacje oraz ich wartości. Przydatną funkcją jest również przypisywanie kolorów do wartości klasyfikacji. Pozwala to zwiększyć widoczność na liście kontrahentów i komfort korzystania z tego narzędzia. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do zapoznania się z kolejnymi filmami instruktażowymi dotyczącymi systemu K T plus.